Z sejfu wyciągnęliśmy całą paczkę z testami. Poproszę uczniów, żebyście sprawdzili, czy nie zostały naruszone. Proszę. Czy można zajrzeć do środka?
Nie, nie można.
Nie, nie można. Próbuj. Nie da rady.
Nie.
Proszę. Mateusz, zobacz ty też. Da się zajrzeć? Nie. No to w takim razie będziemy robić 20, 38, w sali 38 jest 20 osób. Pani Jolu, proszę do swojej sali całą 20 i uczniowie niech przeliczą, niech sprawdzą. I już ja sobie tylko zaznaczę, że w sali numer 38 jest.